Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Hogaty, a dzisiaj po wielkiej ucieczce z więzienia Barry'ego zagramy w wielką przerwę od szkoły. Też podobny tryb, z tego co widziałem, wam się spodobał. Tryby ucieczkowe będą kontynuowane, więc także zagramy na poziomie łatwym, oczywiście na sam początek, no bo jeszcze nie mieliśmy okazji, żeby to ogarnąć. No i proszę państwa, tak to wygląda. Zaczynamy w szkole, zaczynamy w sali, w szkole po prostu. No oczywiście przypomnę, jeżeli taki odcinek wam się spodoba, chcecie więcej gier tego typu, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. Okay. I to jest pytanie, szukamy go tutaj, nie widzę go w tym miejscu, a tam jest, okej. Dobra, mamy śrubokręt. I mając śrubokręt w ręce, odkręcamy śrubeczki. I teraz dopiero, dobra, faktycznie, poziom trudny może być minimalnie trudniejszy faktycznie niż ten poziom łatwy. O kurde, że ja wskoczyć nie mogę teraz, ty. Dobra, stąd już powinniśmy skoczyć. Dobra, dało radę, daliśmy radę. Okej, dużo mniejsze są te pola, na które mamy wskakiwać. O, dobra, tu trzeba okej, poziom trudny, proszę państwa, podoba mi się. Podoba mi się już poziom trudny. Tu nas z powrotem zawiezie. Na poziomie trudnym musimy przekręcić ten kołowrotek. Teraz potrzebujemy poczekać. Ej, dobra, poziom trudny jest dużo, dużo fajniejszy niż poziom łatwy. Powiem wam, że przed chwilą przechodziłem po prostu poziom łatwy i faktycznie był on sporo łatwiejszy. Tutaj jakby przebiegnięcie tego to było tak, że biegliśmy i się nic praktycznie nie stało, nie? A w tym momencie wygląda to o niebo inaczej. Dobra, rozumiem, że tam gdzieś muszę trafić piłką, tak? Tu. Dobra, i teraz to się porusza. Ja pierdykam. Faktycznie cięższe, zdecydowanie trudniejsze. Aktualnie musimy skoczyć na tę platformę, a z tej platformy dostajemy się już praktycznie na drabinkę. Teraz tak, z drabinki gdzie dalej? Co robimy dalej? Tutaj naciśniemy sobie. Okej. Na razie wygląda to dosłownie tak samo. Okej, w tym momencie ta część jest identyczna. Ta część się niczym nie różni. Sprawdźmy dalej, co to będzie, co to będzie. O kurczę, no tu już będzie większy problem, serio. Są lasery, których do tej pory nie widzieliśmy, jakby. Więc, okej, tych laserów tu nie było, proszę państwa.
Tych laserów też tutaj nie było. Hopla, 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 hopla. Już nie będziemy musieli skakać. Super, otwieramy drzwi. Zabieramy drabinę. Ale musimy znaleźć jakieś coś jeszcze. A co możemy znaleźć na przykład? Młotek zapewne. A jak dokładnie? Młotek, młoteczek. A teraz zabieramy drabinę w to miejsce i młotkiem musimy usunąć te gwoździe? Czy po prostu... Czekajcie. Czy po prostu to jakby porozwalać? Bo w sumie nie wiem. Mi się wydaje, że w teorii powinniśmy te gwoździe rozwalić, ale dobra, nieważne. Wchodzimy do środka, wypadamy dalej, żeby nie było. Zobaczymy, jak bardzo diametralnie zmieni się ta trasa. Powiem tak wam, podstawową trasę przeszedłem w 10 minut, więc jeżeli ta zajmie 15, to w sumie będę zadowolony nawet. Dobra, tutaj może zaraz się trafić nauczyciel, który nas dokładnie będzie próbował złapać. Po prawej powinien być klucz. O kurcze. Nauczycielowi nic nie zrobiliśmy. Dobra, już widzę, czym to się różni. Te wszystkie rzeczy trzeba będzie, te wszystkie przyciski trzeba będzie kliknąć, uderzając jakby piłką. Więc faktycznie będzie to troszeczkę minimalnie utrudnione. Dobra, tu się udało. Potrzebujemy jakoś nauczyciela porobić, bo tych przycisków jest kilka, więc kilkukrotnie trzeba będzie przebiec sobie tutaj, w to miejsce, żeby z nauczycielem sobie poradzić. Dobra, pyk. Oj, szkoda, że nie mogę tej samej piłki zabrać. No szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, spróbuję wokół niego przebiec jakby. Obok tego nauczyciela, żeby nie dał rady mnie ściągnąć. I teraz tak, tędy. Robimy kółko wokół nauczyciela faktycznie. Zabieramy klucz na ten moment i teraz powinno nam się udać wybiec. Dobra, ej, zdecydowanie fajniejszy jest poziom trudny. Oj, to nie to miejsce przecież, kurczę. O, jeszcze pomyliliśmy drzwi. No nieźle. Dobra, wbiegamy teraz tak, otwieramy kłódkę, wbiegamy na salę gimnastyczną. Zobaczmy, w jaki sposób sala gimnastyczna zostanie utrudniona. Okej. Dobra, już widzę pewne utrudnienie. Trzeba będzie planki pozabierać zapewne i poukładać je w ten sposób. Dokładnie, w sensie to są takie ławki. Ej, ale to faktycznie przypomina to ławki z czasów szkolnych, powiem wam. Że tak serio, serio, no kappa, no żarty. I co tu? Uderzyć jeszcze gdzieś będę musiał, czy nigdzie? W razie W wezmę tę piłeczkę jeszcze. Idziemy na górę.
To jednak nie tu? Nie no, tutaj, tylko bez tej piłki. Dobra, jesteśmy. I teraz co mam zrobić? Uruchomiliśmy prawdopodobnie windę na górę. Okej. Dobra. Przeskok, przeskok, przeskok. Ło! Przeskok, udało się. Przeskok, przeskok. Tutaj na tym skill teście po wąskim. Nienawidzę chodzić po wąskich takich przejściach na skill testach. To jest coś, czego bardzo nie lubię. Ło! Tutaj też bardzo niefajny wąski przeskok, kolejny. Ja pierdykam, dobra, to jest ten poziom wyżej, faktycznie. Z łatwego na trudny przeszliśmy. Widać różnicę. To powinno szybsze być, czy nie? Nie, to akuratnie bez większej różnicy, okej. Dobra, jedziemy, byle nie spaść w ty... O, żeż ty, no byle nie spaść. To powiedziałem, to powiedziawszy, spadliśmy. Okej, a czy to jedzie? A, dobra, bo to ma mniejszą granicę błędu teraz, mniejszy zakres błędu. Po prostu ta platforma była mniejsza, jakby bardziej węższa w porównaniu do poziomu łatwego. No dobra, przechodzimy dalej. Tu jest jakiś ziomo, jakiś Wadim. Nie wiadomo, na co czeka. Okej, ile punktów? Znakuj cel do otwarcia? Ale że co? Gdzieś musimy a, tam musimy trafić, okej. Cyk. Okej, czy to wystarczy rzucić tu i to se spadnie samo do kosza? No mniej więcej, mniej więcej. Powinniśmy dać radę w ten sposób. Pyk i do dołu. Dobra, udało się, weszliśmy do środka. No teraz co? Kolejna ucieczka przed nauczycielem. Z tego co pamiętam, uciekaliśmy tam do kibla. Zobaczymy, czy teraz tak samo. No zapewne nie, zapewne minimalnie zostało to utrudnione. Ale w jaki sposób, tego jeszcze nie wiem. Go slots go. Dobra, pyk. Nie, okej, to jest identyczna ucieczka. Dobra, tu nic nie zostało utrudnione w tym etapie. Dobra, tu już widzę, że jest utrudnienie. Utrudnieniem jest to, że ten znak jest do trafienia dużo mniejszy i szybciej leci. Dobra, pyk. O kurczę, dobra, to będzie trudne, powiem wam. Pyk. Za szybka piłka była. Pomysł był dobry. Dobrze, no, pomysł był dobry, tylko piłka za szybko rzucona została. Nie, także nie doleciała, w sensie doleciała, ale za szybko. Okej, tych laserów nie było, niebieskich. Były tylko czerwone i czerwone były łatwiejsze lasery jak coś. Teraz są zdecydowanie trudniejsze. Okej. Ale przeszliśmy je bez problemu. Lasery akuratnie to ja mogę przechodzić. Lasery nie są dla nas żadnym problemem, faktycznie.
Dobra, ale mamy tu labirynty w tych rurach porobione. Serio. Dobra. Powiem wam, że takie labirynty w tych rurach przypominają mi trochę moją Minecraft ucieczkę sprzed już 12 lat ponad, nie? Taką serię, gdzie trzeba było samemu wybierać drogę, którą się poruszasz. I koniec końców jakby wiecie, wy wybieraliście przez system adnotacji, że klikaliście na ekranie pod koniec filmu. Aczkolwiek jakby ja, żeby to stworzyć, to musiałem właśnie... Oj, za szybko. Ja musiałem potworzyć sporo takich małych labiryntów jakby, nie? Po których się poruszaliśmy. Tylko wiadomo, że ich nie było widać. Dobra, czyli tu trzeba skakać jednak. Bo nie wszędzie trzeba skakać, nie? Na przykład tu nie trzeba, tu nie trzeba skakać, tu już wypada skoczyć. Dobra, pyk. O, patrzcie, przebiegliśmy po tym i nas nie wyskoczyło. Dobra. To jest bardzo fajny moment. Ja lubię na tym buście jakby biegać w Robloxie. Podoba mi się mega motyw właśnie tego przyspieszenia. Okej. I teraz pyk. Na spokojnie po prostu. Na spokojnie to trzeba robić. Bez pośpiechu. Aczkolwiek idea właśnie tego parkura polega na tym, że biegniemy z pośpiechem i to sporym. Oj, przeskoczyliśmy. To już lepiej skakać niż nie skakać po prostu. Oj, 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 było blisko. Zawahała się ręka przez chwilę. Uff, ale daliśmy radę. Teraz wyścig. Ciekawe, jak wyścig będzie utrudniony na przykład. Dobra, wsiadamy. Może będę go musiał bez tych boostów wyprzedzić. Ty, oszukał mnie! Za szybko wyjechał. O! Oszukane może będzie w ten sposób, że on też korzysta od razu z tych boostów wszystkich. Ułatwień. Bo wcześniej z tego chyba nie skorzystał na przykład. Dobra, zobaczymy, czy car boosting działa. Czy jestem w stanie go jakkolwiek inaczej wyprzedzić, niż po prostu jadąc cały czas i wjeżdżając we wszystkie boosty? Dobra. Siema, kolego. Ty, on mnie uderzył! Dobra, gościu, gościu, nie! No on wygra przecież przez to. Ale głupie, strącił mnie, ty! Nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślałem, że ja go też mogę strącić, a to na to wychodzi, że jednak nie.
Widzicie? Ja na początku tracę. On też we wszystkie boosty wjeżdża. Albo nie! Patrzcie, teraz inaczej zaczął. I teraz już go mogę nadgonić na takim wczesnym etapie, więc fajnie. Aczkolwiek nie widzę dużej różnicy pomiędzy tym etapem a tamtym, aż tak. Dobra, kolego. Ja pierdykam. Dobra, jestem pierwszy. I teraz nie oddać, byle nie oddać mu już tego. To jest najważniejsze. O kurczę, co? Wow! Kumacie to, że dało radę przejechać pomiędzy słupkami, nie dostać boosta i on mnie na booście wywalił, a ja się wywaliłem? O kurczę. No dobra. Ale zjedź do prawej, nie wjeżdżaj w boosta, kolego. Ale on tutaj o zwalnia, na tym zakręcie chociażby. Ja skracam wszystkie możliwe zakręty, ale patrzcie, on mnie uderza. Jakby, w sensie to mnie tylko slowuje. Coś takiego. Jakby jego w ogóle to nie zatrzymuje. Dobra, teraz normalnie musimy już, bez odwalania musimy to zrobić. Nie ma innej opcji. Bez odwalania my to wygrywamy. Bez dawania mu forów. Proszę bardzo, pierwszy. Tu, tu, ru. Okej, i w tym momencie widzę, że znowu jest trudniej już. Pytanie brzmi, co my musimy zrobić na ten moment? Tutaj, okej, tutaj na górę wbić się po rurze. Super. Dobra, pyk, pyk. Pyk. Od razu przeskok. Dobra, przeskok. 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 I przeskok. Dobra, mamy to. Mamy to, przeskoczyliśmy za trzecim czy czwartym razem. Udało nam się to zrobić. A teraz jak to będzie utrudnione? Po prostu będzie mi więcej HP zadawał? Czy jak? Oj, po prostu częściej strzela ten gość. I laserkiem na dupca.
Dawaj, dawaj, dawaj. No chłopie, za blisko jesteś, żebym nie dostawał tych hitów teraz. Dobra, ledwo, ledwo. Dobra, ledwo, ale daliśmy radę. Ja pierdzielę. No dobra, powiem wam, tryb trudniejszy. Przeszedłem tę grę już na dwóch trybach w takim razie. Na trybie łatwiejszym i na trybie trudniejszym. Tryb trudniejszy faktycznie w końcu daje nam jakieś wyzwanie w tej grze, więc z tego jestem zadowolony. Więc nas już czeka tak naprawdę tylko i wyłącznie dojechanie do mety. Chyba. Chyba nie muszę nic innego robić, mam taką nadzieję. Okej, siedliśmy sobie tutaj. Także nas czeka już dojazd do mety, dostaniemy badge'a jeszcze, że przeszliśmy tę grę. No i proszę państwa, to było tyle. Chwalcie się, z jakim czasem wy przechodziliście. Czy daliście radę na łatwym i na trudnym przejść tę grę? No i jakie kolejne gry polecilibyście mi do zagrania w podobnym klimacie? Już widziałem, że ta gra na przykład przenosi nas do FNAFa takiego w Robloxie, co też jest dla mnie ciekawą opcją i bym chętnie spróbował tego. Także ja dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.